З цього дня у нас військовий стан, у нас війна, у нас ми будемо воювати, у нас армія готова, ми підемо на Донбас війною, ми заберемо війною і військовими свої території, і нам, нам не все одно, скільки людей загинуть, але ми готові, щоб отримати і повернути свою землю. Ми готові на прямі військові дії на окупованих територіях.
Jednym zdaniem chcę powiedzieć, że jesteśmy od lat aktywni w polityce. Nigdy do tej pory nie miałem nie, nie wrażenia, nie miałem przekonania, że sytuacja jest tak poważna wokół granic Europy, naszych granic i że niezależnie od różnic poglądów, niezależnie od tego, skąd przychodzimy i jak często się spieramy o różne sprawy, kwestia bezpieczeństwa musi stać się narodowym priorytetem, który łączy bez wyjątku wszystkich w Polsce. To jest rzeczywiście wymóg chwili i mówię o tym z dużym przejęciem. To nie jest slogan i to nie są banały. W tej chwili naprawdę jesteśmy w bardzo poważnej sytuacji. I wiem, że pan prezydent to wie równie dobrze jak ja, ale chętnie podzielę się w, w odpowiednim momencie kompletem informacji. Wszyscy jesteśmy naprawdę bardzo przejęci. My w Polsce też musimy zdać być może najtrudniejszy egzamin od, od niepamiętnych lat. I nie, nie chcę epatować polskiej opinii publicznej zbyt mocnymi sformułowaniami, ale uwierzcie mi Państwo, sytuacja, w jakiej znalazła się Europa, Ukraina, Polska, wymaga skupienia energii i maksymalnej solidarności nie tylko z Ukrainą, ale także całego polskiego narodu, bo te wyzwania, które są przed nami, są naprawdę no, pierwsze tego rodzaju od kilkudziesięciu lat i, i dlatego jestem tak bardzo tym przejęty, bo sytuacja jest naprawdę krytyczna. Dziękuję.
Na prośbę wysokiego przedstawiciela, na prośbę Unii Europejskiej Polska wypełni lukę, która powstała w przygotowaniu jednostek do sił szybkiego rozmieszczenia. Potrzebne jest wypełnianie okresu przejściowego, który trwa do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Od czerwca tego roku do połowy przyszłego roku powstała luka. Nie było państwa członkowskiego, które mogłoby wystawić jednostkę gotową do podjęcia takich działań. Podjęliśmy decyzję, że Polska tą lukę wypełni. Jest duża wdzięczność ze strony Komisji Europejskiej, wysokiego przedstawiciela, że to właśnie my bierzemy na siebie odpowiedzialność. To jest nasza odpowiedzialność, żeby pobudzać całą Europę do jak najsilniejszego działania na rzecz wsparcia walczącej Ukrainy.
Že z týchto téz vyplýva, že viaceré členské štáty NATO a Európskej únie uvažujú, že na bilaterálnej báze pošlú na územie Ukrajiny svojich vojakov. Nemôžem ísť ďalej, nemôžem povedať, na aký účel a čo by tam mali robiť. My si robíme bezpečnostné vyhodnotenie takýchto návrhov a nemôžeme zabrániť individuálnym členským štátom Európskej únie alebo NATO, aby takúto bilaterálnu dohodu s Ukrajinou urobili. Rovnako však hovoríme, že sa nenaplní cieľ, ktorý sa od toho očakáva, že sa vytvorí nejaký tlak na prezidenta Ruskej federácie a na ruskú administratívu a že dôjde k nejakým ústupkom. Naopak my si myslíme, že takéto rozhodnutie je rozhodnutie, ktoré bude viesť k obrovskej eskalácii napätia.
Все добытые разведкой сценарии различного рода провокаций, проведение экстремистских акций с задействованием боевиков, находящихся на территории Украины, Польши и Литвы, мы знаем.
Znamy uzyskane przez wywiad wszystkie scenariusze różnego rodzaju prowokacji, prowadzenie ekstremistycznych działań z udziałem bojowników znajdujących się na terytorium Ukrainy, Polski i Litwy. Natychmiast upubliczniamy je w miarę możliwości. Teraz będziemy wspierać tę tradycję. Kolejna informacja operacyjna. Cytuję dosłownie. To już ważne dla Polaków. Wywiad polski i amerykański przygotowują zakrojoną na szeroką skalę prowokację przeciwko ludności cywilnej Polski, za którą będą obwinione Rosja i Białoruś. Potrzebna jest okazja i zamieszanie. Wszystko jest stare jak świat. Kiedyś faszyści, Hitler, przygotował taką operację na granicy z Polską, żeby sprowokować początek działań wojennych. A teraz te dranie. Z Amerykanami sprawa jest jasna. Ich nie obchodzi, czy zginie ostatni Ukrainiec, czy ostatni Polak. Ale jak Polacy mogą zgodzić się na taki scenariusz? To jest pytanie.
Nie wiem, czy wiecie, ale w Australii jakieś dwadzieścia parę lat temu przebywał pan Adam Michnik i tam na spotkaniu, no Szechter, bardzo dobrze, wróćmy do prawdziwych nazwisk.
Wiadomo,
Pan obecnie Michnik spotkał się z dziennikarzami. Jeden z dociekliwych dziennikarzy zapytał go wprost: proszę pana, a co będzie, jak Polacy się dowiedzą prawdy o was, że wy rozkradliście Polskę? Wy, czyli Żydzi. To w ramach tej transformacji ustrojowej. No wiadomo, Polacy teraz po śmietnikach chodzą. Wyobraźcie sobie, co odpowiedział? Że jesteśmy w stanie uruchomić wtedy w ciągu dwóch miesięcy, tak precyzyjnie podał da- datę, w ciągu dwóch miesięcy uruchomimy Ukraińców na Polaków. Napuścimy ich. Kochani, może mnie Adaś Michnik podać, czy Szechter do sądu, ale wtedy się znajdą świadkowie z Australii, którzy, którzy o tym mówili. Między innymi ja to wiem od Zygmunta Wrzodaka.
Wyobraźcie sobie, że to się na naszych oczach dzisiaj realizuje. Oni ściągnęli sobie posiłki i to tych wyszkolonych w banderyzmie, w ideologii banderyzmu. Oczywiście Bandera to nie był jeden tylko, to był tylko sztandar, bo za nimi byli inni, Bulby, nie Bulby i, i wszyscy inni, te między innymi Eneje. Dla mnie jest przerażające, że młodzież się bawi przy zespole muzycznym, który za bohatera swojego i jako nazwę swojego zespołu wziął pseudonim bandyty zbrodniarza Eneja, pułkownika. On Szykunowicz, czy jak on się tam, tam nazywał, pułkownik Wojska Polskiego, który mordował między Polaków, bardzo lubił głowy kłaść naszym żołnierzom na pieńku. To była jego ulubiona metoda.
No co Polacy? Chcecie, kurwa, żeby Ukraińcy wszyscy spierdalali, kurwa, do Ukrainy? Bo wam już, kurwa, tak ciężko. A Ukraińcom, kurwa, nie ciężko pracować, kurwa, u was tam na kurczakach, na truskawkach, kurwa, w polu, pod słońcem, kurwa, całymi dniami, kurwa. To jest, kurwa, zajebiście w tirach, kurwa, tam, kurwa, smierdzą jaja, kurwa, ja chuj, nie wiem, kurwa, ja dziewięć lat odpracowałem tam w tirach, kurwa, to jest katorga taka, że ja pierdolę, za dwa tysiące euro. Ja tu, kurwa, mam za miesiąc, co tam, kurwa, pracowałem pięć miesięcy, to ja tu teraz mogę za miesiąc zarobić w Stanach, kurwa, na traku. I bardzo się cieszę, że, kurwa, spierdalał z tej Polski, kurwa. I mam, kurwa, kartę pobytu i wszystko mam. I, kurwa, w życiu, kurwa, nie wrócę tam już pracować. I potem, kurwa, jak widzę, co wy, kurwa, piszecie tam, że Putin niech do nas przyjdzie, kurwa, zobaczymy. Kto będzie pracować na kurczakach, na truskawkach, na tirach, Ukraińcy jak wyjadą, wam będzie dupa.
Ukraina prosi od dwóch lat. Rakiety dalekiego zasięgu Taurus. Obronę przeciwlotniczą, którą można ochronić zwykłych cywili w miastach, takich jak wszystkie możliwości. Bo jeżeli nie zrobisz tego dzisiaj w Ukrainie, wtedy dopiero się dowiesz, co to są koszta wojny. Wtedy dopiero się dowiesz, ile wojna naprawdę kosztuje. Wtedy dopiero przestaniesz, kurwa, liczyć kasę, ale już będzie za późno. Obudźcie się, uratujcie tych ludzi. Dopóki jeszcze mamy kogo ratować. Sława Ukrainie! Sława Ukrainie!
Obronie normalnego życia w suwerennym kraju.